Każda planeta naszej galaktyki posiada pokłady magicznej, potężnej energii zwanej fluksem. Tutaj, na Akillianie, mówimy na nią oddech. Flux jest tak potężny, że musi podlegać kontroli. Wyjątek stanowią mecze futbolu, najwspanialszego sportu we wszechświecie. Niestety 15 lat temu planeta Akillian padła ofiarą tajemniczego wybuchu, który zabrał nam oddech i pogrzebał szansę na zwycięstwo w Pucharze Galaktyki. 15 lat bez drużyny z prawdziwego zdarzenia. Nic, tylko lód i śnieg. Ale nadzieja powraca. Młodzi, nowi zawodnicy chcą przywrócić Akillianowi oddech. Mają szansę odmienić nasz los. Galactik Football.
W poprzednim odcinku.
Rocket wraca w dobrym momencie, bo Snow Kids muszą zebrać wszystkie siły, by pokonać Rickersów.
Dziś radzą sobie beze mnie.
Nork, co się dzieje?
Wygląda na to, że Rocket nie wystąpi w dzisiejszym meczu.
T też nie widać na boisku. Chyba gra Yuki bramkarka.
A oni tam są.
Nie zwracaj na siebie uwagi.
Wydaje mi się, że Rykersi nie spodziewają się podań do Yuki. Uważają, że jako bramkarz nie umie strzelać, ale tak nie jest.
Tia, jak nas znalazłaś?
Sony to zrobił. Uciekajmy!
Yuki ma oddech.
Cudowna wiadomość!
Snow Kids wygrywają!
D'Jok, miałam wizję. Pod żadnym pozorem nie powinieneś grać w meczu z Lightningsami, rozumiesz?
Wkracza Warren.
Co? Rocket przyszedł do hotelu i znowu zniknął?
Tak, po prostu wyszedł bez słowa.
Nie pojmuję tego. Nie chce wrócić?
On martwi się o Tię. Drużyna go chyba nie obchodzi. A ciebie obchodzi? Doprowadziłeś do tego.
Co ty wygadujesz?
Mówię, że jesteś jego wujem. Powinieneś lepiej o niego dbać. Nie jest tylko graczem, jest rodziną.
Rata, czekaj.
Nikt
Chrom i Technoid, oficjalni sponsorzy pojedynku strzelców.
Jeszcze się nie zaczęło. Chcę zobaczyć D'Joka.
I ja też. Zobaczymy kilka naprawdę dobrych strzałów. Cieszę się, że ich nie bronię. To by było jak łapanie promieni lasera. Ale mam okazję przyjrzeć się przyszłym przeciwnikom.
Wiesz, co Maja powiedziała wczoraj D'Jokowi? Dziwnie się zachowywał po tej rozmowie.
Może nie sprzątnął swojego pokoju, gdy ostatnio był na Akillianie.
Po wydarzeniach z Sonim, rozgrywkach i tak dalej, może być trochę spięty. Wcale nie musiała mówić niczego szczególnego.
Spokojnie. Kapitanowie Snow Kids potrafią sprostać wyzwaniom.
Tak, i tym właśnie różnią się od bramkarzy Snow Kids.
Co?
Ej! Ej, to był żart, uspokój się!
Cicho! Zaczyna się!
Pojedynek strzelców na stadionie Genesis.
Zapraszam fanów futbolu na niezwykłe wydarzenie. Dziś pojedynek strzelców na stadionie Genesis.
Witaj, Kali. W tym pojedynku biorą udział najlepsi strzelcy rozgrywek Galactik Football, by zaprezentować swoje wyjątkowe umiejętności.
Zgadza się. Tegoroczny pokaz zapowiada się fenomenalnie. Jest Kernor, Akamuk, Lunzarea, D'Jok, Lur i Warren. Ten zestaw mógłby roznieść na strzępy stadion Genesis. Nie wiadomo, kto tu dzisiaj wygra. Konia z rzędem temu, kto to zgadnie.
Tak, cudownie. Najlepsi strzelcy. Fajnie. Dzięki, że pamiętali o mnie.
Powiedział strzelców, nie ospalców.
To by do ciebie pasowało, Ahito.
<laughs> Teraz już nie.
Słuchajcie, omińcie mnie następnym razem, dobrze?
I pamiętajcie, że zyski z dzisiejszego widowiska przekazujemy ofiarom tragedii, która ostatnio dotknęła archipelag Shadow.
A więc przedstawienie czas zacząć! Niesamowite! Co za wspaniały strzał Warrena, napastnika Lightningsów.
Sonny, wszystko już gotowe. Nie masz wiele czasu.
Nie trzeba mi wiele. Dzięki za pomoc.
A teraz Lur z Ksenonsów. Och, to było coś! Lur i jego słynne nożyce.
To sztuka, Kali, prawdziwa sztuka!
Zgadzam się z tobą. Lur to artysta.
A teraz D'Jok, najmłodszy uczestnik pokazu, kapitan mistrzów Snow Kids. Dlaczego stoi? Na co on czeka? Straci swój strzał.
Dzień dobry, nazywam się Sonny Blackbones. Przepraszam, że przeszkadzam.
Tata?
Mam wiadomość dla całej galaktyki. Na pewno pamiętacie wybuch, który niedawno miał miejsce na planecie Shadow. Spowodował wielkie zniszczenia i pozbawił drużynę Fluxa. Piraci wygrali mecz z Shadowsami, ale nie są z tego dumni, wiedząc, że zwycięstwo zawdzięczają
Ale jak?
To właściwy kanał, ale Sony jest na wszystkich.
tylko niespodziewanemu zniknięciu smoga.
Sony?
Zniknięcie smoga Shadowsów było
Niewiarygodne!
O, cudownie.
ukartowanym ruchem zaplanowanym z wyprzedzeniem. Miało zmusić piratów do ponownego zejścia do podziemia i obarczyć mnie odpowiedzialnością za ten haniebny czyn.
Słyszałeś? Wiedziałem, że Sony nie jest taki zły, jak mówią.
I znowu złe siły działają w galaktyce. Muszą jednak przegrać, bo prawda w końcu wyjdzie na jaw. Posłuchajcie ambasadora Księżyca Obia.
Witam. Mam zaszczyt poinformować, że Sonny Blackbones nie miał absolutnie nic wspólnego z wybuchem, który zatrząsł ostatnio archipelagiem Shadow. W czasie misji pokojowej zostaliśmy z żoną bezpodstawnie uwięzieni przez Technoid. A Sonny Blackbones nas uwolnił. Faktycznym sprawcą tragedii na planecie Shadow jest niejaki Blaylock, były pracownik Technoidu.
Niemożliwe.
Generał Blaylock, widoczny na tym zdjęciu, to niebezpieczny, niezrównoważony człowiek, zdolny do wszystkiego.
Blackbones, zapłacisz mi za to. Ale kto ci uwierzy? Ty jesteś piratem, a ja nie żyję.
Ktokolwiek ma jakieś informacje na temat aktualnego miejsca pobytu generała Blaylocka, proszony jest o kontakt z władzami.
<laughs> Trzeba oddać Soniemu sprawiedliwość. Jeżeli już palnie, to z dużym hukiem. <laughs> Blaylock żyje i stoi za tym wszystkim. Czy kiedykolwiek słyszałeś coś równie absurdalnego?
Nie, wasza ekscelencjo, nigdy. Wiadomo, że generał Blaylock zginął podczas upadku kilka lat temu.
Doskonale to wiem, Harris. Nigdy nie spotkałem się z Blaylockiem oko w oko. Bardzo nam zaszkodził, ale był mądry.
Tak, podobno.
Ale twierdzić, że on żyje? Obawiam się, że biedny Sonny całkiem postradał zmysły.
Chciałbym, żeby wszyscy uwierzyli, że nie miałem z tą tragedią nic wspólnego. Dziękuję za uwagę.
Ambasador Księżyca Obia ramię w ramię z dowódcą piratów. Blaylock nie spodziewał się tego. Panie ambasadorze, dziękuję. Pańskie oświadczenie pomogło mi oczyścić swoje imię.
To ja panu dziękuję. Gdyby nie pańska interwencja, kto wie, co by się z nami stało.
Jesteśmy gotowi odwieźć państwa na Księżyc Obia.
To nie będzie konieczne. Wolimy polecieć z córką na Genesis, aby kibicować jej podczas meczów.
Doskonale to rozumiem.
To dla mnie bardzo ważne.
Po tym wszystkim, co się zdarzyło, wiemy, że najważniejsza jest rodzina.
Tak, jesteśmy razem cali i zdrowi. Najgorsze za nami.
Oczywiście nie znacie Archa.
Corso, przełącz nas na tryb maskowanie. Lecimy z powrotem na Genesis.
Tak jest, Sonny.
Czas dokładniej przyjrzeć się sferze i odnaleźć starego znajomego.
Simbaj, chcę widzieć się z Tią, gdy tylko wróci na Genesis.
Dobrze, Arch, ale najpierw sprawdzę, czy nic jej się nie stało.
Będę na nią czekał.
Przepraszamy za nieoczekiwaną przerwę i wznawiamy program. Oto Lur, napastnik Ksenonsów, który wygrał pojedynek strzelców na stadionie Genesis.
Proszę. Tia, mam nadzieję, że rozumiesz, co narobiłaś. Postawiłaś całą drużynę oraz mnie w bardzo trudnej sytuacji. Nie znika się bez słowa dzień przed meczem przy rozgrywkach tej klasy, dobrze wiesz.
Tak, trenerze. Przepraszam.
A gdybyśmy przegrali, czy twoi koledzy wybaczyliby ci? Na szczęście udało nam się wygrać. To się liczy. Tia, rozumiem. Musiałaś ratować rodziców. Zrobiłbym to samo na twoim miejscu. Wybaczam ci. Tym razem. A teraz idź do drużyny.
Dziękuję, trenerze. Bardzo dziękuję. Nigdy więcej nie zawiodę.
A jeśli będziesz miała kiedyś problemy, powiedz o nich. Jesteśmy drużyną, musimy sobie ufać.
Dobrze.
I jeszcze jedno. Do następnego meczu masz podwójną dawkę treningów.
Lur jest niepokonany. Całkowicie zdominował pojedynek strzelców.
Hej, pamiętaj, że D'Jok był drugi. To też imponujące, prawda?
A dokładniej drugi ex aequo z Warrenem, co oczywiście nie umniejsza.
Cześć wam! Straciłam coś?
Tia!
Tia! Nic a nic!
Wróciłaś!
Powiedz, gdzie byłaś?
Co z rodzicami?
Co Arch ci powiedział?
Nieźle ci dołożył, co?
Rodzicom nic nie jest, dzięki Soniemu.
Sądząc po moich doświadczeniach z piratami, niezbyt miło spędziłaś czas.
Nie masz racji. Było bardzo miło.
Naprawdę? Ale jak to...
Przepraszam, że was wszystkich zawiodłam. Proszę, nie gniewajcie się na mnie.
Co ty, żartujesz? Zrobiłaś to dla rodziców. Nie miałaś innego wyjścia.
A my daliśmy radę. Możemy za to podziękować Yuki.
Najważniejsze, że jesteś, kiedy cię potrzebujemy.
Gratulacje! Drugie miejsce, nieźle.
Powiedz jak mój ojciec.
To naprawdę niezwykły człowiek. Gdyby nie on, moi rodzice nie byliby bezpieczni.
Jestem z niego dumny. Cieszę się z powodu rodziców i z tego, że wróciłaś. Mamy tytuł do obrony, tak?
Snow Kids Gola!
A co jest z Rocketem?
Nadal gra w Netherball. Warren liczy, że go pokona i Rocket opuści sferę. Idziemy tam dziś z Markiem. Chcesz z nami pójść?
Nie, dzięki.
Dobrze. Opowiedzieć wam o pojedynku strzelców, czy nie?
Jasne! Jak zrobiłeś ten potrójny słupek? Bing, bang, boom! To zupełnie niewykonalne. Nawet dla mnie.
Dzisiaj mamy kolejny wielki mecz! Kto będzie królem sfery? Znowu Rocket? Czy Akamu?
Akamu? To będzie strasznie długi i nudny mecz. Chodźmy stąd.
Wiesz, co ja dzisiaj zrobię?
Pójdziesz do domu, założysz monokl i poczytasz sobie dobrą książkę, jasne?
Tak, masz rację.
Hej, co się dzieje?
Rocket będzie grał dziś ze mną.
Co? Skąd on się wziął?
O co chodzi?
Za chwilę zacznie się największy mecz! Rocket! Zły chłopiec z Akilliana i Warren! Niebieski rycerz z Lightning!
Rocket!
Nadal chcesz wyjść?
Netherball!
Będzie ostro. Nie chciałbym być na jego miejscu.
Tu jest inaczej niż na boisku na górze. To jest mój dom.
Sony, wszystko podłączone, jesteśmy w sferze.
Dobrze, Kramp. Filtruj fluxa.
Jeszcze tylko kilka poprawek. Jest, mam go. Patrz, sfera ściąga fluxa z zawodników i gromadzi go. Niesamowite.
A więc flux jest gromadzony bez wiedzy zawodników.
Musi mieć go już mnóstwo.
Blaylock jest blisko. Corso, weź ludzi i sprawdźcie tu każdy kabel. Gdzieś musi być laboratorium.
Zrobi się sobie. A co może się zdarzyć, jeśli nie znajdziemy Blaylocka?
Co my dwaj zostawiliśmy, a on jeszcze nie wziął?
Nie wiem, czy mu się uda.
Warren musi wygrać i on to wie.
Jeśli wygram, rzucisz Netherball i sferę na zawsze. To nie jest miejsce dla ciebie.
Tylko że na razie to ja wygrywam.
Co za uderzenie! Piłka się rozpadła!
Powtarzam, jeśli wygram, ty kończysz z Netherballem. Słyszałeś?
Tak, tak. Uważam, że za dużo gadasz.
Myślisz, że Warren ma szansę?
Została jedna minuta.
Tak! Woohoo!
O nie! Rocket! Gol! Rocket! Mecz!
Koniec meczu. Przegrałeś. A więc zostaję.
Robisz wielki błąd, Rocket.
Błędem było wyzwać mnie.
W życiu nie widziałem, żeby ktoś tak grał.
Rocket.
Zostałeś tylko ty. Tylko ty możesz z nim wygrać i wyciągnąć go ze sfery. Jeżeli chcesz, żeby wrócił.
Warren ma rację. Musisz wyzwać Rocketa. Nawet jeśli nie chcesz, musisz zagrać w Netherball. Nie ma wyjścia.
Tak, wiem to.
Chcę wiedzieć, na jakim jesteśmy etapie.
Wasza ekscelencjo, skończyliśmy transfer Fluxa do ostatnich urządzeń.
Świetnie, zacznijcie ewakuację laboratorium. Mam już wszystko, czego mi trzeba. Ostateczna broń jest w końcu w moich rękach.
A co pan zrobi z tymi urządzeniami?
Och, przestań, Harris. Przecież wiesz. Zniszczę stadion Genesis oczywiście.
Stadion Genesis? Ale nie może pan!
Dzięki tobie mogę i zrobię to.
W następnym odcinku.
Zaczyna się ćwierćfinałowy mecz.
Technodroid V3 musi wygrać. Dla dobra Technoidu i całej galaktyki.
Przeszukujemy te korytarze od wielu godzin. Ktoś tu idzie.
Cześć, Micro Ice. Masz ochotę na spacer?
Rocket! Rocket!
Teraz ty. Powodzenia.
Rocket! Rocket! Rocket!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej na zlecenie Jetix Studio Eurocom. Reżyseria Tomasz Marzecki. Dialogi Hanna Górecka. Dźwięk i montaż Krzysztof Podolski. Kierownictwo produkcji Marzena Omen-Wiśniewska. Udział wzięli Tomasz Marzecki, Adam Bauman, Katarzyna Łaska, Leszek Zduń, Paweł Szczesny i inni.